Czy istnieje jeden idealny sposób na wychowanie dziecka, które jest niemal gwarancją sukcesu? No właśnie, to jest pytanie, które zadaje sobie chyba każdy rodzic. Dzisiaj, zamiast bazować na przypuszczeniach, sięgniemy po konkretne dane z badań psychologicznych, żeby znaleźć na nie odpowiedź.
Ale zanim zanurkujemy w temat, mała prośba. Jeśli te informacje okażą się przydatne, zostawienie łapki w górę i subskrypcji naprawdę bardzo nam pomoże. A teraz zaczynajmy. No dobrze, przejdźmy do sedna. Jak to zrobić? Jak wychować dziecko, żeby wyrosło na pewną siebie, szczęśliwą osobę, która odnosi sukcesy? Cóż, okazuje się, że klucz nie leży w jakichś wielkich, spektakularnych gestach, ale w naszej codzienności. W tym, jak stawiamy granice, jak rozmawiamy i jak okazujemy wsparcie.
I tu z pomocą przychodzi nam psychologia rozwojowa, która daje nam świetne narzędzia do zrozumienia tego wszystkiego. Na podstawie wielu lat badań i obserwacji specjaliści wyróżnili cztery główne style wychowania. I co najciekawsze, każdy z nich buduje zupełnie inną drogę dla rozwoju dziecka i prowadzi do całkiem przewidywalnych skutków.
Pierwszy styl, który weźmiemy pod lupę, to ten, który często, i to błędnie, mylimy z byciem po prostu stanowczym. Mówimy tu o rodzicu autorytarnym. Jego podejście można by zamknąć w dwóch słowach: siła i kontrola.
Jak to wygląda w praktyce? No cóż, rodzic stawia naprawdę wysokie wymagania, ale jednocześnie nie bardzo reaguje na potrzeby emocjonalne dziecka, na jego perspektywę. Zasady są po prostu narzucane z góry bez żadnego wyjaśnienia, a posłuszeństwo jest wymuszane karą albo groźbą kary. Zapomnijcie o jakimkolwiek dialogu.
A do czego to prowadzi? Komunikacja staje się taką ulicą jednokierunkową. Klasyczne „bo tak powiedziałam” lub „bo tak powiedziałem” ucina jakąkolwiek próbę dyskusji. A badania są tutaj bezlitosne. Dzieciaki wychowywane w ten sposób często stają się lękliwe, niepewne siebie i mają po prostu niższą samoocenę. Bo jaki dostają komunikat? Że ich zdanie, ich uczucia w ogóle się nie liczą.
No dobrze, a teraz spójrzmy na styl, którego nazwa brzmi bardzo podobnie, ale jego filozofia jest, cóż, o sto osiemdziesiąt stopni inna. Przedstawiam rodzica autorytatywnego, który potrafi połączyć wysokie oczekiwania ze wsparciem i zrozumieniem.
Na czym polega ta kluczowa różnica? Wymagania też są wysokie, jasne, ale rodzice są responsywni. To znaczy, że słuchają, tłumaczą, dlaczego pewne zasady są ważne i co więcej, zachęcają do rozmowy. I co super ważne, konsekwencje złego zachowania nie mają na celu ukarania, ale nauczenia czegoś. To jest absolutnie fundamentalna zmiana perspektywy.
Zobaczmy, jak to się przekłada na rozwój dziecka. To właśnie to połączenie wysokich wymagań z dużą dozą wsparcia i otwartej komunikacji daje naprawdę świetne efekty. Dzieci wychowywane w tym modelu są zazwyczaj bardziej pewne siebie, samodzielne, lepiej radzą sobie w relacjach z innymi i, co tu dużo mówić, w przyszłej pracy. To właśnie ten styl badania najmocniej łączą z sukcesem.
Zestawmy to sobie teraz czarno na białym. Z jednej strony mamy kontrolę i bezwzględne posłuszeństwo, z drugiej wsparcie i naukę niezależności. Tu zasady narzucone, tam zasady wyjaśnione. Komunikacja w jedną stronę kontra prawdziwy dialog. I wreszcie kary kontra konsekwencje, które czegoś uczą. Różnica jest gigantyczna i ma ogromny wpływ na to, kim stanie się nasze dziecko.
Okej, żeby mieć pełen obraz, psychologia wyróżnia jeszcze dwa inne style. One leżą jakby na pozostałych biegunach tej skali. Rzućmy na nie okiem, tak dla porządku.
Pierwszy z nich to rodzic pobłażliwy, czasem nazywany permisywnym. I tutaj mamy taką sytuację. Niskie wymagania, ale za to bardzo dużo ciepła i wsparcia. Taki rodzic ustala mało zasad, jest bardziej kumplem niż autorytetem, ale często oddaje dziecku odpowiedzialność za decyzje, do których ono po prostu jeszcze nie dojrzało.
I jakie są tego efekty? No cóż, ten brak jasnych granic sprawia, że dzieciaki mogą być mniej dojrzałe, mogą mieć spore trudności z samokontrolą i bywają przez to bardziej impulsywne. Mają problem z regulowaniem swoich emocji, bo nikt ich tego nie nauczył.
I na koniec został nam styl niezaangażowany, który jest, trzeba to powiedzieć wprost, najbardziej szkodliwy dla rozwoju. Charakteryzuje się i niskimi wymaganiami, i niską responsywnością. Tacy rodzice są obojętni, czasem nawet odrzucający, często z powodu własnych problemów życiowych. W skrajnych przypadkach prowadzi to niestety do zaniedbania.
Skutki są tutaj naprawdę poważne i ciągną się latami. Dzieci wychowywane w ten sposób mają ogromne problemy z poczuciem własnej wartości, z kontrolą emocji i często mają bardzo niskie kompetencje społeczne. To chyba najtrudniejszy możliwy start w dorosłe życie.
Dobrze, pozbierajmy to wszystko do kupy. Czas odpowiedzieć wprost na pytanie, które postawiliśmy na samym początku. Który styl wychowania tak naprawdę realnie sprzyja sukcesowi w życiu?
Spójrzmy na tę tabelę. Styl autorytarny prowadzi do lęku i niskiej samooceny. Pobłażliwy do impulsywności i braku dojrzałości. Niezaangażowany do poważnych problemów emocjonalnych. I wreszcie styl autorytatywny, który wyraźnie i konsekwentnie łączy się z pewnością siebie, wysokimi kompetencjami i sukcesem. Widać to jak na dłoni, prawda? Kluczem jest znalezienie złotego środka między jasnymi granicami a okazywaniem ciepła i wsparcia.
I wiecie co? Badania naukowe są w tej kwestii absolutnie zgodne. Jedno z podsumowań tych badań brzmi tak. Nastolatki, którzy mają najmniej problemów, to ci, którzy mają autorytatywnych rodziców. To jedno krótkie zdanie mówi w zasadzie wszystko.
I na koniec warto się na moment zatrzymać i zadać sobie to pytanie. Oczywiście nikt z nas nie jest idealny i nie stosuje jednego stylu w stu procentach. Mieszamy je, reagujemy różnie w zależności od sytuacji, od naszego zmęczenia czy emocji. Ale kluczowe jest to, który styl dominuje, który jest naszym ustawieniem domyślnym w codziennych interakcjach z dzieckiem.
I to by było na tyle w tym materiale. Wielkie dzięki za wspólnie spędzony czas. Nie zapomnijcie o lajku i subskrypcji, żebyśmy mogli zobaczyć się w kolejnych filmach. Do usłyszenia!